Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Diego w grze, która, powiedzmy tak, była grą mojego dzieciństwa, a konkretnie Superfrog, w którego się zagrywałem jeszcze na Amidze u mojego wujka. I powiem tak, nie porównujcie tego z nowym tytułem, bo to nawet nie ma sensu, bo Superfrog HD to jest totalny crap. Jego nie polecam, <laughs> definitywnie. Się cholernie zawiodłem na tej grze, wiadomo. Jako fan oryginalnego, czyli tego, usłyszałem wieści, tak, wychodzi Superfrog HD, takie, o, muszę to kupić, muszę to kupić. Od razu był Humble Bundle, zakupiłem grę. Pograłem pół godziny i musiałem się napić. Serio, ten nowy tytuł to jest tragedia w porównaniu do tego starego. Ten nowy wyszedł zupełnie jak jakaś taka darmowa, tania w produkcji, bez polotu fleszówka dla dzieci, którą znajdziecie na pierwszej lepszej stronie. Inne mechaniki, niepełnosprawne sterowanie, niekonsekwentność twórców, poziomy bez polotu. Jakby wiadomo, to był zupełny remake tego starego Superfroga, no to powiedzmy tak, bym się cholernie cieszył. Au. God damn it. Stare platformówki. <laughs> No okej, bierzemy tego. I już mamy strzelanie. Plup. Kurde, jak tam się doskakiwało, nawet nie pamiętam. Dobra, smolić to. Wow, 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 wow. Jak się strzela do przodu? Moment. Okej. Na niego chyba się nie dało, dobra. Sporo pierdół zapomniałem z tego najstarszego Superfroga, ale kurde, miło wrócić do takich starych gier, co się grało za dzieciaka. Powiedzmy tak, jeśli ktoś z was już ma dzieci albo jakieś młodsze rodzeństwo, cokolwiek, weźcie mu tą grę załatwcie, będzie miał pewnie ubaw. <laughs> Powiedzmy sobie szczerze. Plup. Choć czasami prędkość protagonisty potrafi rozbić, ale gra generalnie należy do cholernie przyjemnych. Tak, wiem, zaczyna się powtarzać, ale <laughs> w tym momencie patrzę na świat przez różowe okulary tak zwane. Plup.
Jest jakiś secret? Chyba nie. Dobra, lecimy dalej. Gra nie należy specjalnie do jakoś mega trudnych, choć potem tak goni nasz czas. Czemu nie mogę jeszcze wyjść? A, 4 monety jeszcze muszę zebrać? No okej. Tak nie dopomniałem o tym, że trzeba zebrać te monety. <laughs> Trudno, no to lecim. Plup. Chyba gdzieś tam było sekretne przejście, chyba że... Tak było. I do wyjścia. Plup. I możemy teraz tak zebrać te punkty, które teraz mamy i pieniądze, albo pograć jeszcze. Tak, wiem, dzisiaj by się pewnie rodzice czepiali. O, ale jak to jednoręki bandyta w grze dla dzieci? Nie. Po prostu jest i jest fajnie. Nie narzekać. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Gra była poniekąd reklamą produktu, jakim był Lucozade, czyli napój energetyczny, dość popularny w Stanach w latach 90. i czasami go jeszcze można dorwać w Kuchnie Świata u nas w Polsce. Tylko ja od nich akurat piłem lemoniadę z kofeiną. Powiem tak, dość ciekawa. I było czuć cytrynę jednak. <laughs> Hold it, hold it. God damn it. Trudno. W Super Frogu HD też była maszyna do... Znaczy był jednoręki bandyta, ale to wyglądało, jakby chciała, nie mogło. Tego starego Superfroga możecie zakupić na serwisie GOG. Wiem, że znowu, że tak powiem, robię ich reklamy, ale powiedzmy tak, au. Tak, au. Nie tędy? To chyba na dole był ten tunel. Tak? Na dole. Jeśli jesteście miłośnikami starych gier, to GOG to pierwsza rzecz, która powinna was interesować, jeśli chodzi o rynek gier. Lub. Au. A, jedną kopnąłem, ale druga mnie dziabnęła. Nie no, spoko. Temu tytułowi jestem w stanie wybaczyć. Wahoo! Dobra, tam już nic nie było. Au. Dobra. Jeży w ogóle unikać. God damn it.
Hop. Wow. Jak się tam doskakiwałem, szczerze mówiąc nie pamiętam nawet. Okej. Hop. Hop. I teraz kitu. O, niewidzialność mamy, tylko nie wiem, czy to nam dawała jakąś odporność na przeciwników, czy... Tak, dawała nam odporność na przeciwników, no to spoko. No wiadomo, chwilową, <laughs> żeby nie było. Okej, tych dupnąć. Dosz. Chyba że tak, coś tam dalej było. Sekretosy. I hop. Myślę, że coś tam z lewej jeszcze będzie, ale już trudno. I możemy iść do wyjścia. Lucozade? Au. God damn it. Serio, Diego. Dobra. C'est la vie. O, zero żyć. Au. Dobra, koniec ze speedrunem. Bo to się dobrze nie kończy. Kocie, możesz stąd wyjść? No, wyjdź. Rozumiesz? Krz. Sio. <laughs> Wlazła mi do starego komputera, znaczy do budowy. Nie możemy nic holdować? Trudno. O. Gamble.
Dobra, trudno. Jak widzicie, gra jest podzielona na 5 etapów. Wiadomo, na światy i tak dalej. Trochę jak w Super Mario, tylko według mnie ciekawiej. <laughs> Że jakieś odmiany są większe. Od ile już to nagrywam? Około 10 minut. No to... Game over. <laughs> Dobra, tyle chyba na razie starczy. God damn it. Sio, kocie. Krz. Tak, wiem, lamię trochę w te stare gry, bo dawno nie grałem, ale <laughs> poza nagraniami też sobie w nie gram, więc może odzyskam trochę sprawności. Może kiedyś jeszcze coś nagram z tym, na przykład Master of Magic, w którym zupełnie zlamiłem. <laughs> A póki co, dzięki za oglądanie. Jeśli kojarzycie tą grę, napiszcie w komentarzach. Jeśli kiedyś w nią graliście, to też możecie się pochwalić. Albo w jakieś tytuły, w które wy kiedyś graliście z zapałem jako dzieciak. A póki co, jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, jak zawsze będę wdzięczny. A póki co, na razie, hej!